Ta cerkiew by była rozebrana, by była, ale jakoś się stało, że jednak się uchroniła. W latach sześćdziesiątych, czyli po wojnie zaraz, kiedy ona już uległa dewastacji w związku z tym, że jakiś tam osadnik sobie wziął blachę na stodołę, to się to wszystko zawaliło, zaczęło gnić i tak dalej. I wtedy kierownictwo budowy tej drogi, która tam jest, od którą żeście szli i będziecie wracać, do, znaczy utwardzenia tej wody, tej drogi do Łopiennika, do tej góry, to jest niżej, to jest Łopiennik, to chciało, nakazało, żeby tę tą świątynię rozebrać i z tego materiału porozbiórkowego utwardzić tą drogę dla samochodów, które jeździły później tutaj po drzewo, nie tak jak przed wojną konikami. Ale ci robotnicy mówili, może by nie, bo to było święcone, to grzech. W związku z tym, yy, co zrobić? No to rozebrać te podwaliny po tych domach łemkowskich, których tu się ciągnęło dwa i pół kilometra wioska. I wtedy te podwaliny to były z jednej strony niższe, a z drugiej strony nawet półtora metra, żeby dom równo postawić. Domy zostały spalone, a te podwaliny po prostu zostały wykorzystane na utwardzenie tej drogi. I dlatego dzisiaj by się wydawało, że już nie ma śladu po tej wiosce. Jednak jest ten ślad. Teraz to tego bardzo nie widać. Bo ja mówię, te zdziczałe jabłonie, grusze po drugiej stronie rzeki, śliwy, to, to, ten, to jest ślad. Ale one też były ścięte. Niektóre, jak tutaj owce wypasano, to wędzono sobie serki. No to dziczki, znowu dziczki wyrosły i dzisiaj są dalej. Na wiosnę to widać, kiedy kwitną jabłonie, grusze, śliwy, to pięknie tutaj wygląda wszystko na biało, różne kolorowe i tak dalej. Teraz, no i potem jeszcze w jesieni, jak już te jabłka dojrzewają, są też czerwone. Ale na samym początku to ja tak w skrócie bardzo, bo wiecie, wy nie dużo macie czasu, jesteście wszyscy gdzieś tam z okolic Zakopanego, Nowego Targu, tak?
Tak.
To już wiem o tym, byłem tam, ja dużo podróżuję, jestem tutaj często, mieszkam na Syberii daleko, ale ja się tu urodziłem w Bieszczadach i tak przyjeżdżam. I jak byłem w waszym wieku, byłem taki mały łepek jeszcze, to chodziłem do szkoły, ale tam w Szczecińskiem. To nas stamtąd wywieźli, stąd tam. I mógłbym was nauczyć piosenki takiej, wiecie, ale, ale nie wiem, czy znacie. Na pewno niektórzy tę piosenkę znają, ale najpierw to wam zaśpiewam piosenkę w języku polskim i w języku ukraińskim.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. А й на ньому цвіте раціоніста доріжка, і зелені луги, і солов'ївий гай, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої. І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої. Я возьму то рушник, розстелю нашу долю, в тихим шелесті трав, в шебетанні дібров, і на тим рушникові всі живі до болю, і дітей свой розлука, і вірна любов. І на тим рушникові всі живі до болю, і дітей свой розлука, і вірна материнська любов. Матко моя, я wiem, wiele nocy nie spałaś, gdy żegnałem nasz dom, aby iść w obcy świat. I na szczęście dalekie Skromny dar, lniany ręcznik mi dałaś, wyszywany przez ciebie i barwny jak kwiat. I na szczęście dalekie, skromny dar, lniany ręcznik mi dałaś, wyszywany przez ciebie i barwny jak kwiat. Kwitną na nim do dziś tulipany i wiśnie, świeża wciąż zieleń pól, śpiew słowika wśród bzur. Ty jedyny na świecie, drogi mi, trochę smutny twój uśmiech i twe oczy matczyne kochane są tu. I jedyny na świecie, drogi mi, trochę smutny twój uśmiech i twe oczy matczyne kochane są tu. Gdy mi smutno i źle, idę w leśną gęstwinę, by wśród cedrowych drzew wspomnieć te dobre dni. Na zwalonym przez burzę starym pniu barwny ręcznik rozwinę, wtedy wraca twa miłość i szczęście i łzy. Na zwalonym przez burzę starym pniu barwny ręcznik rozwinę, wtedy wraca twa miłość i szczęście i łzy. Proszę Państwa, wiecie, może spróbuję, bo widzę, że tutaj słyszałem, jak w kościółku żeście śpiewali. Chciałbym usłyszeć, jak zaśpiewacie piosenkę, taką, którą chcę was przypomnieć, przynajmniej jak ja byłem w waszym wieku, a mieszkałem wtedy w Starogardzie Szczecińskim, a faktycznie koło Starogardu siedem kilometrów. W Kluczewie tam było takie, takie lotnisko rosyjskie. E, wiecie, i tam to niedaleko Starogardu jest.
I taka piosenka była wesoła dla dzieci. Posłuchacie? No to dobrze. Ale naprawdę posłuchacie? No teraz słyszę, że naprawdę. To jest taka piosenka. Hop, hop, zakwitły jabłonie, zielenią pokrył się maj, świat w blasku słońca tonie, po łąkach chodzi maj. La la la. Powtarzacie. La la la, la la la, la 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 la, śpiewamy. La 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 la. Co tak cicho, chyba żeście słabi. Jeszcze raz. La la la. Głośniej. La la la. La la la. La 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 la. Może niżej zaśpiewamy. Skowrończa piosenka płynie, kukułka, kuka wśród drzew, gdzieś w górze ku dolinie, dziecięcy płynie śpiew. La la la, la la la, wszyscy. La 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 la, wszyscy. La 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 la. La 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 la. Pięknie, ale bijemy sobie brawo, bo pięknie żeśmy śpiewali.
Brawo!
Ale teraz, słuchajcie, chodzi o to, że chciałbym, żebyście to sobie utrwalili. I jak będziecie autokarem jechać, to żebyście tą piosenkę zaśpiewali. To jeszcze raz powtórzymy od nowa. E, jeszcze będzie tyle czasu?
Minutka.
Słucham? Minuta.
Minutka, bo musimy iść.
Dobrze, więc tak. Hop, hop, zakwit. Śpiewamy razem. Hop, hop, zakwitły jabłonie, zielenią pokrył się maj, świat w blasku słońca tonie. Chwileczkę za wysoko wziąłem, może nie. Hop, hop, zakwitły jabłonie, zielenią pokrył się maj, świat w blasku słońca tonie, po łąkach chodzi maj. La la la, la la la, la la la. La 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 la. La la la. La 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 la. Skowrończa piosenka płynie, kukułka, kuka wśród drzew, gdzieś w górze ku dolinie, dziecięcy płynie śpiew. La la la, la la la, la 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 la, la la la, La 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 la. Hop, hop, zawołaj radośnie. Hop, hop, odpowie ci las. O słońcu i o wiośnie śpiewajmy wszyscy wraz. La la la. Głośniej la la la.
La la la.
La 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 la. Wstajemy i idziemy. La la la.
La la la.
La la la.
La la la.
La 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 la
La la la la la la.
Pięknie śpiewaliśmy. Przyjemnej podróży i tylko nie, nie zagadywać kierowcy, żeby was dowiózł na miejsce. I wracajcie, i wracajcie w Bieszczady. A gdzie teraz jedziecie?
Na obiad.
E, ale do jakiej miejscowości? Wetlina. No to jedźcie do Wetliny.